Właśnie urodziłam dziecko. Oczekuję od ciebie prezentu w postaci 5000 dolarów. Ta oburzająca wiadomość pochodziła od Jesiki, odrażającej istoty, która ukradła mi Michaela. Skłamała, że jest w ciąży, aby go okraść, co doprowadziło do naszego rozwodu. Mimo że starałam się zapomnieć o tamtym dniu od czasu ponownego ślubu, jej obecność wciąż zakłóca mój spokój. Nie zmieniła się, nadal beztrosko wywołuje kłopoty. Trudno mi uwierzyć, że jest moją prawdziwą siostrą. Ale teraz, gdy ta wiadomość dotarła i została zauważona przez Johna, ignorowanie jej nie wchodzi w grę. Niechętnie zgodziłam się wziąć udział w uroczystości, ponieważ John zasugerował, żebyśmy tam poszli. John wydaje się mieć plan. Jest ciepłą i miłą osobą, ale nienawidzi nieuczciwości. Jest inteligentny i potrafi obracać sytuację w pracy na swoją korzyść. Ufam więc, że ma jakąś strategię. Teraz może się z tego śmiać, ale wkrótce będzie musiała stawić czoła muzyce za wszystkie swoje złe uczynki. Od ukończenia studiów pracuję jako asystentka biurowa w lokalnej firmie. Spotykam się z kimś od czasów studiów. W tamtym czasie, dzięki działalności naszego klubu, poznałam Michaela Smitha, studenta medycyny na tym samym uniwersytecie. Jego ojciec jest znanym specjalistą od alergii, więc wygląda na to, że Michael również chce zostać lekarzem. Klinika jego ojca jest bardzo popularna, a pacjenci z całego kraju szukają tam leczenia. Będąc jedynym synem samodzielnego lekarza i spadkobiercą znanej kliniki, moje pierwsze wrażenie było takie, że był inteligentnym, zamożnym facetem. Ale to było tylko moje uprzedzenie. Najwyraźniej, rozmawiając z nim, odkryłem, że jest dość wyjątkowy i obaj lubimy twórczość tego samego reżysera filmowego. Chciałem go lepiej poznać, więc wykonałem pierwszy ruch. Widziałeś nowy film tego reżysera? Jeśli nie, to może obejrzymy go razem? Kobieta, która lubi takie filmy, to trochę zaskakujące. Absolutnie. Naprawdę, nie mam wielu fanów w moim kręgu. Cieszę się, że mogę obejrzeć go z tobą. Moje wysiłki się opłaciły, a on zaczął postrzegać mnie jako kogoś wyjątkowego. Nasz związek trwał nie tylko przez studia, ale także później, a Michael oświadczył mi się, gdy miałam 25 lat. Nadal uczę się być lekarzem, ale w przyszłości chcę przejąć klinikę mojego taty i być świetnym lekarzem. Chcę, żebyś ty, Naomi, była przy tym wszystkim. Wyjdziesz za mnie. Oczywiście, będę zachwycony. Miejmy razem szczęśliwe życie. Byłam na szczycie świata, w ciąży zaraz po ślubie. Michael na pewno byłby świetnym tatą, chłopca lub dziewczynki. Dopóki dziecko było zdrowe, tylko to się liczyło. Michael był prawdopodobnie równie podekscytowany narodzinami, ale wtedy moje szczęście prysło.
Cierpiałam na silne poranne mdłości, nieustannie walcząc z nudnościami i złym samopoczuciem. Nie nadążałam z pracą po studiach i musiałam zrezygnować. Walcząc z porannymi mdłościami w domu, miałam poranne mdłości, musiałam ciągle jeść, aby powstrzymać mdłości, otoczona pustymi torebkami po ciastkach, w których zawsze siedziałam. Jestem w domu, Naomi. Co się stało z tym miejscem? Bałagan z tymi wszystkimi przekąskami i torbami po chlebie. Przepraszam, byłam zbyt chora, żeby posprzątać. Nie pracujesz i przybrałaś na wadze. Ciężko jest nie jeść. Zawsze jadłam z powodu porannych mdłości. Pomimo tego, że byłam na początku ciąży, przytyłam 22 ulty w porównaniu do wcześniej, nie wykonując prac domowych i po prostu jedząc. Jesteś jak świnia, która zrezygnowała ze spóźnienia. Światło, które jest ostre. Śmiał się szyderczo ze mnie, kogoś, kto ledwo mógł się poruszać podczas porannych mdłości. Nie mogłam uwierzyć, że mógł być tak okrutny. Czy mój osąd był aż tak błędny? Może kiedy urodzi się dziecko, Michael wróci do swojego miłego usposobienia. Trzymałam się tej nikłej nadziei, ale i ona wkrótce się rozpadła. Pewnego dnia odwiedziła mnie moja siostra Jessica. Och, Naomi, jesteś tutaj. Ale bałagan. Przepraszam za bałagan. W porządku. Przyzwyczaiłam się do tego miejsca. Jak do drugiego domu. Oto i ona, moja siostra Jessica, pojawiająca się przede mną z ostrzeżeniem, zmagająca się z porannymi mdłościami i czująca się okropnie. Jessica od czasu do czasu odwiedza nasz dom. Ale w tym momencie byłem zbyt chory, by ją odpowiednio zabawiać. Mając nadzieję, że mała pogawędka odwróci moją uwagę, postanowiłem rozpocząć rozmowę. Wiesz, wygląda na to, że dziecko w moim brzuchu to dziewczynka. Ciągle myślę o przebraniu się i pójściu kiedyś razem na zakupy. Wow, nie wiedziałam, że myślisz o takich rzeczach. Czy Michael wie? To będzie dziewczynka. Dziewczynka, tak, od razu powiedziałam Michaelowi. To będzie dziewczynka. I wiesz, marzę o noszeniu pasujących strojów z moim dzieckiem. Jessica, zawsze byłaś taka stylowa, że mogłam liczyć na twoją radę. Kiedy nadszedł czas. Wtedy Jessica odwróciła się, uśmiechając wymownie. Zgadza się, Michael wciąż jest początkującym lekarzem, ale w końcu przejmie rodzinną klinikę. Korn Michael, mając ciebie za żonę dyrektora kliniki. Przestań, Jessica. To zbyt ostre. Naprawdę masz ostry język. Jessica jest dość sarkastyczna i czasami mówi rzeczy, które mocno uderzają. Jako jej młodsza siostra przyzwyczaiłam się do tego przez lata.
Mimo to, kiedy źle się czuję, bywa to dość trudne. Ale Jessica szybko wróciła do swojego zwykłego uśmiechu i machnęła ręką. Przepraszam, po prostu wpadłam w swój zwykły tryb. Więc, Naomi, coś cię ostatnio trapi? Przeszkadza mi. Cóż, Michael ostatnio późno wraca do domu. Jest lekarzem, więc to nieuniknione. Ale wydaje się być w szpitalu cały czas, nawet w weekendy. Ostatnio prawie nie mamy czasu na rozmowę. Rozumiem. Cóż, to nic dziwnego. Biorąc pod uwagę, że ktoś taki jak ty twierdzi, że jest żoną lekarza. Poczułem dreszcz na widok lodowatego uśmiechu Jesiki. Dlaczego przyszłam dzisiaj z tobą porozmawiać, jak to powiedziała. Jessica spojrzała w stronę drzwi do salonu. Wtedy od strony salonu wszedł Michael. Michael, wyszedłeś dziś wcześniej ze szpitala? Muszę z tobą porozmawiać. Weźmy rozwód. Co to za żart, o co ci chodzi? Jak tylko wróciłem, nie mogłem zrozumieć, co Michael w ogóle mówi. Wiedziałam, że nie jest typem, który robi sobie tak okropne żarty w takim momencie, zwłaszcza że byliśmy razem od czasów studiów, a ja nosiłam jego dziecko. Widzisz, mówi to twój ukochany mąż. Powinnaś posłuchać jego prośby i szybko odpuścić. Co, Jessica? Michael spojrzał na mnie niezręcznie. Nie widzę cię już jako kobiety po tym, jak ciągle jadłaś i przybierałaś na wadze. Ale to poranne mdłości. Czuję się chora, jeśli nie jem. Jessica spojrzała na mnie triumfalnie. Tak właśnie jest. A dziecko w twoim brzuchu będzie dziewczynką. Nie będzie włosem do kliniki Smitha. Ale w moim brzuchu noszę dziecko Michaela, odpowiedni włos. Jessica, poczułem tonące uczucie, gdy patrzyłem, jak Jessica z miłością głaszcze swój brzuch. Jestem w trzecim miesiącu ciąży i według testów to chłopiec. Chyba nie mówisz poważnie, Michael. Co robisz, kiedy ja przechodzę przez ten cały ból? Dlatego wszystkie twoje wymówki, rzucenie pracy i ciągłe jedzenie są nie do przyjęcia. Mam dość patrzenia, jak leżysz i ciągle jesz przekąski. Dbam o siebie, więc nie mam porannych mdłości, nawet w ciąży. Nie stracę samokontroli i nie będę jeść jak świnia, w przeciwieństwie do ciebie. Brakowało mi słów, widząc zadowoloną minę Jesiki i Michaela spoglądającego na podłogę, uleczoną. Jessica, będąc w ciąży z chłopcem, nie wiedziałam. Ale jako spadkobierca chcę mieć syna.
Wolę piękną żonę, taką jak Jessica, niż kobietę, która bez umiaru przybiera na wadze. To tylko chcieństwo i włosy, a piękna żona to twoje egoistyczne pragnienie, prawda? Będę płacił alimenty, więc rozstańmy się bez zbędnego zamieszania. Widząc przepraszającego Michaela, wiedziałam, że sprawy już nigdy nie wrócą do poprzedniego stanu. Potem Michael i ja rozwiedliśmy się. I urodziłam naszą córkę jako samotna matka. Jego obietnica alimentów okazała się tylko słowami. Bez faktycznej zapłaty. Po porodzie musiałam pracować, aby przetrwać, ponieważ nie miałam nikogo, na kim mogłabym polegać. Nie wiedząc, co innego mogę zrobić, podjęłam pracę w pobliskim domu towarowym, który zatrudniał pracowników. Życie jest nieprzewidywalne. Moja ciężka praca i charakter zwróciły czyjąś uwagę. Był to John Johnson, ceniony kierownik w dziale sprzedaży zewnętrznej. Ciężki dzień. Zawsze ciężko pracujesz. Dzięki. Niedługo kończę. Skończyłeś na dzisiaj, John. Tak. W pobliżu jest świetna włoska knajpka. Chcę, żebyś spróbowała, Naomi. A to jest mały prezent dla twojej córki. Dzięki lekkim rozmowom za każdym razem, gdy się spotykaliśmy, przyciągaliśmy się do siebie i zaczęliśmy się spotykać, co doprowadziło do naszego ponownego małżeństwa. Naomi, może jestem facetem starszym od ciebie o 20 lat, ale szczerze chcę uszczęśliwić ciebie i twoją córkę. Czy wyjdziesz za mnie? Jesteś mnie pewna? Będę zachwycony. Życie po ponownym ślubie było naprawdę błogie, łagodny mąż, moja córka i ja żyliśmy spokojnie. Nie zauważyłam jednak złowieszczych kroków zbliżających się do naszych spokojnych dni. Pewnego dnia Jan miał pracę, a ja miałam wolne. Gdy tylko pomyślałem o spokojnej herbacie, przyszedł e-mail. Był od Jesiki, a jego treść była szokująca. Urodziło się dziecko. Spodziewam się prezentu na baby shower w wysokości 5000 roku dolarów. Westchnąłem na widok tego lakonicznego e-maila. 5 lat temu Jessica miała romans z Michaelem i wyrwała go. Teraz to styczeń 5000 rok dolarów za prezent na baby shower wydawało się zbyt wiele. Nie mogę zapomnieć tamtego dnia, nawet gdybym próbowała. Wyraz twarzy Jesiki i Michaela w tamtym czasie, sposób, w jaki szukali szczęścia razem, ignorując moje poranne mdłości, był niewybaczalny. Nie wiedziałam, jak odpowiedzieć na e-mail Jesiki. Potem Jan wróciła z pracy, zauważając, że coś jest nie tak, i zapytała z niepokojem, co się stało, Naomi? Wyglądasz blado. Och, Jan, to wiadomość od mojej siostry. Urodziła dziecko. Siostra.
Która wyszła za twojego byłego męża, Michaela. Tak, nie chcę widzieć jej twarzy ani słyszeć od niej. Poza tym prosi o prezent na baby shower w wysokości 5000 roku dolarów. Kiedy Jan słuchał i patrzył na mój telefon, nagle powiedział, czekaj, ta Jessica Smith, znasz ją. Nie wspomniałem o niej, kiedy się pobraliśmy, bo nie chciałem pamiętać. Tak, nigdy nie zostałem jej przedstawiony przez ciebie, ale zastanawiam się. Jan, zastanawiając się, patrząc na e-mail, zdawała się coś sobie przypominać. Nie przywitaliśmy jej odpowiednio podczas naszego ślubu, więc odwiedźmy ją teraz. Poza tym przypomniałem sobie o czymś, co musiałem zrobić w domu towarowym. Następnie pospiesznie przygotował się do wyjścia, wracając teraz do domu towarowego. Przepraszam, jest coś, co muszę zrobić. Kilka godzin później Jan wrócił z grubą teczką. Czy możemy odwiedzić twoją siostrę, Jesicę, za 2 tygodnie w niedzielę? Oboje mamy wtedy wolne i chciałbym, żeby poznała też moich rodziców i kuzynów. Twoich rodziców i kuzynów też. Jessica uwielbia być w centrum uwagi, więc pewnie sobie poradzi. Ale dlaczego słyszałem, że twój były mąż, Michael, słynie z leczenia alergii? Moja rodzina cierpi na alergię. Pomyślałem, że uzyskamy dobrą radę. Pamiętam, że słyszałem od przyjaciół, że Michael przejął klinikę alergologiczną swojego ojca. Ojciec Michaela był autorytetem w leczeniu alergii, a Michael również został alergologiem, powiedział mi przyjaciel. Dobrze, skontaktuję się z Jesicą. Jessica szybko się zgodziła, gdy się z nią skontaktowałem. Chcę zobaczyć dziecko i przyniesiemy prezent. Mogę przyprowadzić też krewnych. Oni naprawdę chcą cię poznać. Oczywiście im więcej gości, tym więcej prezentów. Do zobaczenia za 2 tygodnie w niedzielę. 2 tygodnie później, w niedzielę, odwiedziłem dom Jesiki z Johnem, jego rodzicami i krewnymi, w tym kuzynami. W cichej dzielnicy mieszkalnej jej stylowy dom stał obok kliniki. A jego białe ściany lśniły. Rodzice i krewni Johna byli zaskoczeni jego luksusowym wystrojem. Byli podekscytowani spotkaniem z renomowanym alergologiem. Witamy. Czekałam na ciebie. Dawno się nie widzieliśmy, Jessica. Wyglądasz na szczęśliwą. Oczywiście. Martwiłam się narodzinami mojego pierwszego dziecka, ale w końcu wszystko się udało. Wyczułem coś dziwnego w słowach Jesiki. Narodziny pierwszego dziecka. Nie mówiłaś wcześniej, że jesteś w ciąży z chłopcem. Och, nie mówiłam ci. Tym razem jestem tak samo przerażająca, więc to jest moje pierwsze.
John, stojący obok mnie, skinął wymownie głową. Widząc minę Johna, Jessica zaczęła drżeć. Cześć. Miło cię poznać. Cześć. Ty musisz być siostrą Naomi. Słyszałam co nieco o poronieniu. Tak, ale nie chcę pamiętać o poronieniu. Jessica odwróciła twarz i zaczęła odchodzić. Przepraszam za to. Jest coś, co chciałem ci dać, Jessica. Co? Coś dla mnie. Jen wręczyła jej kopertę. Jej pastelowy kolor i słowo gratulacje napisane na niej. Wystarczająco gruby, by był widoczny nawet z boku. Proszę bardzo. Chciałam dać to Jessice osobiście. Kropka w sam raz. Właśnie na to czekałem. Spojrzałam na Johna i szepnęłam mu, że nie jesteśmy bogaci i nie musimy dawać Jessice 5000 dolarów, o które prosiła. Ale John, niezrażony, pogłaskał mnie. W porządku. Zaufaj mi. Zrozumiesz, jeśli popatrzysz. Co to znaczy, jeśli będę patrzył, kiedy rozmawialiśmy o kopercie, Jessica już zaczęła ją otwierać. Muszę sprawdzić, czy to dokładnie 5000 dolarów. Przy tej grubości może to być nawet 10 000 dolarów. Urocza koperta rozerwała się z dźwiękiem rozdzierania. Twarz Jesiki zachmurzyła się w chwili, gdy ją otworzyła. Co to jest? John wystąpił naprzód z uśmiechem sprzedawcy, aby wyjaśnić. Pani Jessico Smith, to jest szczegółowe zestawienie pani zakupów w domu towarowym w ciągu ostatnich 5 lat. Powiedziała pani, że mam to wrzucić na mój rachunek. A to jest kwota, którą zgromadziła pani do tej pory. O czym ty mówisz? Nic o tym nie wiem. Wyciąg, który trzymała Jessica, zawierał nazwy luksusowych zegarków i markowych torebek. Widząc pięciocyfrową liczbę w kolumnie kwoty, nie dowierzałam. Rzeczywiście, sam pan Michael Smith i jego rodzice są cenionymi klientami z umową na zewnętrzną kartę sprzedaży. Jednak przy tak wysokiej kwocie musieliśmy potwierdzić dla pewności. Mój mąż jest słynnym alergologiem, Michaelem Smithem. Jako żona dyrektora kliniki, korzystanie z jednej lub dwóch zewnętrznych kart sprzedaży to nic. Czyżby jest jeszcze coś, co osobiście chciałam zweryfikować? John przerwał, zanim kontynuował. Około 5 lat temu mieliśmy skargi na klienta, który obnosił się ze swoją zewnętrzną kartą sprzedaży i robił bardzo nieprzyjemne uwagi. Wiesz coś na ten temat? Co to jest? Jakie to ma znaczenie, ponieważ mieliśmy kilka skarg, sprawdziłem u pracowników, którzy byli wtedy w pobliżu. Treść rozmowy była tak okropna, że personel wyraźnie ją zapamiętał.
Zerknąłem w bok i zobaczyłem, że wyraz twarzy Jesiki stwardniał. Personel powiedział, że rozmowa dotyczyła kradzieży czyjegoś męża, który okazał się być jej szwagrem. Czy to możliwe? Tak, to prawda. I chwaliła się, że wykorzystała fałszywą ciążę, aby z nimi zerwać, śmiejąc się głośno. Mówiła o tym, jak kłamała o poronieniu, jakby to była jakaś heroiczna opowieść. Wtedy zdałam sobie sprawę, że twierdzenie Jesiki, że jest w ciąży z chłopcem z włosami, było kłamstwem, aby wyrwać Michaela. Oczywiście nie było żadnej ciąży, więc nie było żadnej żałobnej choroby ani zmian w kształcie jej ciała. Co ty mówisz? Ta historia była o mnie. Dopasowując skargi do zewnętrznej karty sprzedaży, pojawiło się twoje nazwisko, Jessica Smith. Nie mogę w to uwierzyć. Wchodzisz w rodzinę lekarza, zostajesz żoną dyrektora kliniki. Nie mogłam tego znieść. Musiałam zrobić wszystko, żeby powiedzieć Michaelowi, że jestem dla niego tą właściwą. Byłam przytłoczona niedowierzaniem, że Michael dał się nabrać na plan Jesiki, a ona skłamała, by za niego wyjść. Kiedy byłam oszołomiona, drzwi się otworzyły. O co tu chodzi? Wytłumacz się, Jessica. Od kiedy tu jesteś? Od samego początku. Wróciłam po coś, czego zapomniałam i znalazłam wyciąg z zewnętrznej karty sprzedaży. A teraz słyszę, że ciąża 5 lat temu była kłamstwem. Wciągnąłeś mnie w pułapkę. Krzyknął Michael, a Jessica zaczęła się śmiać. I co z tego? Masz piękną żonę, a teraz mamy dziecko. Więc jest w porządku, prawda? Nie żartuj sobie ze mnie. Nie mogę żyć z takim kłamcą jak ty. Rozwiedźmy się. Nie mówisz poważnie. A co z naszym dzieckiem? Nie żal ci ich, odpychając ją, Michael spojrzał na Jesicę z wściekłym wyrazem twarzy. Nie mogę żyć z takim kłamcą i lekkomyślnym wydawcą jak ty. To też nie jest dobre dla dziecka. Rozwodzimy się. Biorę opiekę nad dzieckiem. Żartujesz sobie ze mnie? Masz pojęcie, przez co przeszłam, żeby urodzić to dziecko? To dziecko musi w przyszłości zostać lekarzem, żeby nas utrzymać. Myślisz tylko o sobie. Nie ma sensu teraz o tym rozmawiać. Resztę załatwmy przez prawnika. Krewni, którzy przyszli z nadzieją, że dostaną jakiś skuteczny lek od słynnego alergologa, byli w szoku na tę chaotyczną scenę. Wstydziłam się przyznać, że to moja siostra. Później Michael znalazł dobrego prawnika specjalizującego się w rozwodach i z powodzeniem rozwiódł się i wygrał opiekę nad dziećmi. W międzyczasie Jessica, która podczas małżeństwa robiła zakupy na kredyt, korzystając z zewnętrznej karty sprzedaży, była teraz ścigana za spłatę. Hej, gdyby twój mąż nie przyniósł tego oświadczenia, nadal byłabym żoną dyrektora kliniki. Teraz jestem ścigana o spłatę.
Pomożesz siostrze w potrzebie, dlaczego miałabym? Sama to na siebie sprowadziłaś, prawda? I powinnaś płacić za własne zakupy. Niespodziewanie dostałam wiadomość od Michaela za pośrednictwem mediów społecznościowych. Hej, możemy zacząć od nowa. Gdyby Jessica nie kłamała, że 5 lat temu urodziła chłopca, byłoby nam dobrze jako parze. Ja też chcę zobaczyć naszą córkę. Zapomniałam. Jak zostawiłeś mnie cierpiącą na poranne mdłości i wyśmiewałeś mnie, a potem zdradziłeś. Po 5 latach bez kontaktu, ostatnią rzeczą, jakiej pragnęłam, było ponowne ujrzenie jego twarzy. Michael zdawał się walczyć o utrzymanie kliniki, którą odziedziczył po ojcu. Ale nie można powstrzymać plotek z powodu niewierności. Cierpliwość przestała przychodzić. Klinika Smitha, którą Michael odziedziczył, miała jedną gwiazdkę i niewiarygodnie złe recenzje na stronie z recenzjami szpitali. Wydawało się, że to tylko kwestia czasu, zanim będzie musiał zamknąć klinikę, którą tak bardzo chciał odziedziczyć. Jak na ironię, miał obsesję na punkcie męskich włosów. Mój mąż, córka i ja nadal żyjemy szczęśliwie jako rodzina. Naomi, jesteś gotowa? Wyruszamy wkrótce, tak, właśnie przypomniałam sobie, jak pyszne było spaghetti, które przyniosłaś mi z restauracji, kiedy byłam samotną matką. Jen zamawiała w restauracji jedzenie na wynos, żeby się do mnie zbliżyć. Wtedy moja córka była mała, a ponieważ nie chodziliśmy ze sobą, nigdy nie jedliśmy w restauracji, tylko jako koledzy. Właśnie się rozwiodłeś i było ci ciężko. Pomyślałem, że nawet odrobina pysznego jedzenia może przynieść ci szczęście. To twoja dobroć mnie do ciebie przyciągnęła, to danie nas wtedy połączyło. Tylko moja córka i ja jedliśmy na wynos, ale teraz jest inaczej. Cieszę się, że możemy jeść razem jako rodzina. Kto by pomyślał, że nadejdzie taki dzień, wyjście z tobą i naszą córką.